Mamy dzisiaj dla Was mały eksperyment. Dlaczego warto brać ze sobą torby termoizolacyjne na zakupy, w szczególności w taką piękną pogodę jak dzisiaj. Aby pokazać Wam, jak szybko wzrasta temperatura, jeśli po zakupach zdecydujecie się, a to podskoczę jeszcze do jednego sklepu, a w międzyczasie porozmawiam sobie z koleżanką i nie mija godzina i nasze niestety zakupy gotują się w naszym bagażniku. Do dzisiejszego eksperymentu użyjemy torba termoizolacyjna oraz zwykła torba, w której jest masło. I będziemy monitorować, jak bardzo wzrasta temperatura produktu w bagażniku po pół godziny, a później po godzinie. Zostań ze mną, a dowiesz się, jak nam poszło. Minęło jedynie pół godziny i sprawdźmy, jak już podniosła się temperatura w naszym eksperymencie. Reklamówka. Zaledwie po pół godziny temperatura wzrosła o prawie 4-5 stopni. W torbie utrzymuje się cały czas niska temperatura. Zostawiamy i sprawdzamy za kolejne pół godziny. Minęła godzina, sprawdzamy temperaturę. W reklamówce jest ponad 16 stopni, w torbie izolacyjnej ponad 9. Od godziny naszych zakupów temperatura w torbie termoizolacyjnej podniosła się zaledwie o pół stopnia, natomiast w reklamówce o prawie 7 stopni Celsjusza. Dzisiaj na zewnątrz jest zaledwie 22-23 stopnie Celsjusza, też nie ma dużego słońca, bo jest za chmurami, więc jak widzicie, to ma bardzo duże znaczenie podczas takich zakupów. A godzina to czasami droga ze sklepu do domu, w szczególności gdy stoimy w korkach, w upałach.